Dzień dobry, dzień dobry, szczęść Boże. Tak jak obiecałam, gadka Edislim duchowa wieczorna. Już jest późno, więc ja jestem w szlafroku, bo jest zimno, nie dałam tu ogrzewania, więc jest zimno. Tak, jestem zawodowiec. Jak będą jakieś komentarze, mam już choinkę. Jeszcze nie do końca jest ubrana, ale dzieciaki się cieszą. Ale czytamy gadkę duchową moją. Tak jest, no nie moją, bo też, no moją i kogoś. Majestat Boży, Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty wzywa wszystkich chrześcijan i każdego człowieka bez wyjątku do zjednoczenia się do pokuty, poprawy życia, przemiany charakteru ze złego na dobry, sprawiedliwy i świątobliwy, aby dać świadectwo prawdzie słowami i czynami. Przypomina też o postępowaniu w swoim życiu według zasady ewangelicznej. Tak, tak, nie, nie, gdy chodzi o a. Prawdziwość wiary świętej rzymskokatolickiej, jej wyznawanie, bronienie i praktykowanie osobiście i zbiorowo, jawnie i w ukryciu, w rodzinie, społeczeństwie i narodzie. Trzymam sobie sama ten telefon i to, co czytam. B. Prawdę, uczciwość i sprawiedliwość we wszystkim, to jest w rzeczach małych i wielkich, aby nie było narzekania i skarżenia się jeden na drugiego w rodzinie, społeczeństwie i narodzie. No to musimy dużo pracować, nie? Bo widzę, jak w tych rodzinach nie ma narzekania i skarżenia się jeden na drugiego, nie? Teraz tak, Majestat Boży wzywa wszystkich chrześcijan, katolików i każdego człowieka do odwagi. To jest bardzo ważne, co ta odwaga znaczy. A w zjednoczeniu się w wyznawaniu, bronieniu i praktykowaniu wszędzie, osobiście i zbiorowo wiary rzymskokatolickiej, która jest chwałą Bożą na każdy dzień i prawidłową drogą do zbawienia. B. W przyznawaniu się do swoich błędów i win w sakramencie pokuty. Co do wiary, prawdy, sprawiedliwości i miłości wobec majestatu Bożego, Matki Bożej, rodziny i bliźniego. Jak mamy wyrabiać sobie odwagę? To jest dobre. Muszę się streszczać. <clears throat> Odwagę mamy wyrabiać przez cierpliwość. To jest dla mnie wyczyn. Akurat dla mnie, nie wiem jak dla ciebie. I samozaparcie się. No akurat z tym nie mam problemu. Ja potrafię się samozaprzeć. Sama zaprzeć. <clears throat> Niezważanie na światopogląd innych i prześladowanie. To też dam radę. Nie kierowanie się żadnymi pochlebstwami. Żaden problem. Podarkami, względami i różnymi ugrupowaniami, które chcą nas mieć po swojej stronie. No akurat mnie się nie da, jak marionetkę, nie da się. Ja mam jednego pana i to zostanie do końca życia. Mamy toczyć walkę ze samym sobą. Aha. Aby pokonać w sobie strach, lęk i wstyd przed upokorzeniem, które może być wynikiem przyznania się do swoich błędów i win. A trzeba ciągle dążyć do pojednania i zjednoczenia się z Bogiem przez sakrament pokuty i poprawę życia.
Jeżeli nam zależy na prawdzie, chwale Bożej, sprawiedliwości, prawdziwym szczęściu i zbawieniu samych siebie oraz swoich rodzin, to także to choćby nam serce mocno biło ze strachu i lęku przed głoszeniem i obroną prawdy, przed wyznawaniem imienia Chrystusowego i wiary świętej i przed przyznaniem się do błędów i win, mamy za wszelką cenę przełamać się i odważnie spełniać swoje chrześcijańskie posłannictwo, do którego każdy z nas jest wezwany. Każdy, no nie tylko ja. <clears throat> Teraz takie wyjaśnienie. Jaka jest nasza wiedza religijna, która wiara, miłość, pokora, cierpliwość, odwaga, świadomość powołania i czyny, takie są nasze owoce. Tymi owocami są a. Dobry przykład w przestrzeganiu praw Bożych. B. Przemiana swojego charakteru ze złego na dobry. Nieodwrotnie, co dużo ludzi robi. C. Wychowanie potomstwa. I teraz to jest bardzo ważne. Wychowanie, a życie z potomstwem to są dwie różne rzeczy. Z naszego świadectwa życia biorą niejednokrotnie wzór nasze dzieci, rodzina i społeczeństwo. Na nas więc spoczywa obowiązek dawania dobrego przykładu wszędzie i wszystkim. No i teraz, co ja tutaj mam? Takie trochę moje takie spostrzeżenia i moje, a to na kiedy indziej przeczytam się. Trzymam sobie, nie wiem, Charlie zabrał gdzieś mi ten tripod. Dobra, mam jeszcze chwilę, żeby to wytłumaczyć. To jest takie bardzo ciekawe, bo tak sobie rozmawiam zawsze z Panem Bogiem po całym dniu, po mszy świętej, czy tam no w ogóle i co tam, jakąś sobie książkę duchową wezmę i sobie przeczytam, albo coś otworzę, mówię: Duchu Święty przemów, no i coś tam otwieram i wtedy stwierdziłam, że tobie to przeczytam. Więc <clears throat> tutaj nawiążę na przykład do tej odwagi takiej mega, na przykład do mojego kochanego przyjaciela księdza Piotra Glasa, który jest teraz w więzieniu, oczywiście niewinny, niesłusznie, tak się przyzwyczailiśmy, że no już tak jest i okej. No nie mówię, że wszyscy, ale większość procent ludzi jest tak, tak to działa mechanicznie w głowie. Ale to było takie niesamowite, mi tak przyszło do głowy, jak to czytałam, bo w chwili, kiedy on był oskarżany, ja specjalnie poleciałam do Medjugorje, do Maryi, do Pana Jezusa, bo tam się wszystko zaczęło i ten, co go oskarżył, no to tam się to wszystko zaczęło, nie? No wszyscy, co wiedzą, tam sobie można wyklikać w Google. A jak nie wiesz, to też sobie możesz wyklikać w Google. I pamiętam, jak ksiądz Piotr, bo my naprawdę jesteśmy bliskimi przyjaciółmi. Ja się tym nie chwaliłam przed więzieniem, oczywiście jego nie mówiłam tego głośno, bo nie chciałam żadnego takiego rozgłosu ani nic.
No ale teraz muszę naprawdę bardzo mocno stać, żeby go bronić i mówić o nim cały czas, żeby cały czas o nim myśleć, żeby cały czas się o niego modlić i żeby nikt nie stracił wiary w niego, bo tyle on ludziom pomógł, to wszyscy zobaczymy na sądzie ostatecznym, bo nam kiedyś Pan Bóg włączy taki ten telewizorek, żebyśmy zobaczyli, co kto każdy zrobił. Dlatego jest ta wieczność, jak sobie zobaczymy, co każdy zrobił w tym życiu dla nas i dla innych, to nam wieczności <laughs> zabraknie, słuchajcie. No ale dobra. I wiecie co? No i on był, no naprawdę taki jako człowiek już był podłamany przecież, bo tam i sędzia, i ci ławnicy, i no wszystko, wszystko przeciwko niemu, nie? Nawet mu nie dali przecież tego tłumacza swojego, żeby po polsku. No ale dobra, to są następne filmy takie do zrobienia, żeby też trochę powytłumaczać te sprawy, ale to jest bardzo, bardzo ważne, że on miał wybór i mnie prosił o to, żebym mu doradziła. Ja oczywiście nie doradzam nikomu, jeżeli o takie sprawy chodzi mega mocne, nie? Bez modlitwy i bez tego, jakie znaki są. A ja umiem odczytywać znaki duchowe, już umiem, kiedyś może nie umiałam. No jak byłam <clears throat> i dostał pytanie takie właśnie, czy chce się bronić, czy milczeć. No i on, to jest tak, za dużo powiesz, nie wiesz, co powiedzieć, w sensie, bo co cię pytają, czy coś. Ja wiem, bo ja też byłam w sądach, ja wiem, jak oni działają. Więc cokolwiek nie zrobisz, jak chcą cię uwalić, to cię uwalą, bo tak to podchwytliwie zrobią, że to są mistrzowie kłamstwa tam, co są, siedzą w tym, poważnie. Ale szybko mówię, bo mam jeszcze 3 minuty. <clears throat> Więc jak byłam w tej Medjugorje, to naprawdę była adoracja Pana Jezusa. To znaczy miałam zapytać Pana Jezusa właśnie, czy ma mówić, czy ma nie mówić. Ja czułam w duszy, co ma robić, ale nie chcę podpowiadać swoich przemyśleń, nie? Bo to czasami też może od tego z dołu pochodzić. Więc zamknięta była, tylko jedna albo dwie osoby mogły wejść tam na adorację do Pana Jezusa, bo to tak po drugiej stronie, tak do góry się szło w Medjugorje. No, <clears throat> kto był, to wie, nie tam w tym głównym kościele. I słuchajcie, nie wiem jakim cudem, ale naprawdę nie wiem jakim cudem, było wszystko zamknięte, szliśmy, bo jeszcze z takimi kochanymi ludźmi poleciałam. <clears throat> Szliśmy i ludzie, tam taka pani przychodziła i mówi, że jest zamknięte, naprawdę, że jest zamknięte. No i potem idziemy, rzeczywiście zamknięte, podchodzimy do drzwi, podchodzimy do drzwi, drzwi się otworzyły. Pani jakaś tam z Indii czy coś otworzyła nam. Ona naprawdę otworzyła kluczem, my weszliśmy i ona zamkła tym kluczem. No i wtedy tak otworzyły się właśnie, no ja taki znak Usłyszałam, zobaczyłam. No i później też byłam sama na tej adoracji. I taki znak był, no niesamowity właśnie, jak otworzyły się tak drzwi, nie? No i to dla mnie było od razu, żeby otworzyć buzię też. Więc to trzeba odczytywać znaki. Módlmy się za niego, bądźmy odważni w naszym życiu. I to, co tutaj właśnie było napisane, przemieniać swój charakter ze złego na dobry, nie? Żeby być coraz bardziej i ludzie naprawdę nas obserwują i działajmy tak, żeby przynosić te owoce nieba, a nie temu z dołu. Komentarze tam, przytulam do serca, idę za chwilę spać, znaczy pewnie jeszcze nie pójdę spać, ale przynajmniej będę udawać, że będę spała. Jeszcze parę dzieciaków tam trzeba coś zrobić. I z Bogiem, Edislim, pa, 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 gadki Edislim duchowe teraz.